dwudziestego czwartego marca obchodzimy Narodowy Dzień Pamięci Polaków Ratujących Żydów pod okupacją niemiecką. Data nawiązuje do dnia, w którym Niemcy w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku zamordowali w Markowej rodzinę Ulmów, Józefa i Wiktorię oraz ich dzieci wraz z ukrywającymi się u nich Żydami. Po raz pierwszy święto to celebrowano w Wałbrzychu, rozpoczynając uroczystą mszą świętą w kościele pod wezwaniem Świętych Aniołów Stróżów. Mszy przewodniczył ksiądz kanonik doktor Wiesław Rusin. Po mszy uczestnicy uroczystości udali się na cmentarz, gdzie złożyli kwiaty na grobie Marii Potężnej i jej syna Tadeusza, którzy ratowali rodzinę Szewacha Weissa. Główne uroczystości odbyły się z udziałem ministra Wojciecha Murdzka w Akademii Nauk Stosowanych imienia Angelusa Silesiusa. Zaproszeni goście mieli okazję wysłuchać wykładu o Polakach ratujących Żydów, a także obejrzeć wystawę Instytutu Pamięci Narodowej pod nazwą Żegota – Rada Pomocy Żydom. Warto wiedzieć, że sprawiedliwi wśród narodów świata.
Uczestniczymy dzisiaj w tej wielkiej historii, bo dzisiaj ta wielka historia to twarz naszych gości z Ukrainy, też dzieci, matek i też szeroko rozumiana pomoc. Także myślę, że właśnie czerpiąc z tej przebogatej historii, wyjątkowo trudnej, bo opłaconej krwią, opłaconej życiem, mamy siły zmierzać się z, tą, z tymi dzisiejszymi wyzwaniami, a one mają zawsze jako ten najważniejszy wymiar, to mają drugiego człowieka, ale też mają oblicze takich rzeczy, które w szczegółach trzeba rozwiązywać, bo to i ceny, i, i inflację, i energię, i wszystkie inne rzeczy. I to wydaje się, że jest takie naturalne, bo to stanowi o naszym bycie, ale jeżeli stracimy tą zdolność postrzegania za tymi wszystkimi rzeczami drugiego człowieka, no to, to byśmy coś ważnego utracili. Na szczęście tak nie jest. Na szczęście pomimo tych wszystkich zawirowań potrafimy zwracać uwagę, że ten wymiar, że, że jest to w jakiejś mierze ludzka odpowiedź na potrzeby drugiego człowieka, ale jednocześnie podstawa budowania czegokolwiek to jest ważne i taki dzień jak dzisiaj nam o tym przypomina. A jeżeli rzeczywiście to gdzieś tam ulata, to wtedy to, że tutaj w Wałbrzychu są groby tych, którzy ryzykowali swoje życie, I że tak jak dzisiaj można ten grób nawiedzić, złożyć kwiaty, pamiętać, komuś opowiedzieć, no to pokazuje, że ta historia wcale taka odległa nie jest, mimo dziesiątków upływających lat i pamięć poprzez konkretne osoby, których mieliśmy okazję niektórzy ich znać osobiście, przyglądać się życiu, możemy zobaczyć, że ta wielka historia dzieje się przez ludzi, których spotykamy i ta wielka historia może dziać się przez każdego z nas, a wszyscy za to bierzemy w jakiejś mierze odpowiedzialność. Także jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Myślę, że ten dzień jakoś, jakiś ślad w każdym z nas zostawi, a to rzeczywiście wtedy jest warte tego wysiłku pamiętania, wspominania, ale takiego z przesłaniem ku przyszłości.
Ta historia nie chce się stać historią. Ona żyje z nami dzień i noc, dookoła zegara. Pamiętamy, nie zapominamy. To była taka tragedia, taka nieludzkość, takie dramatyczne zmiany wszystkich wartości ludzkich. I właśnie w tych czasach, w Polsce, w Polsce powstał ruch podziemny, że miał jeden główny, dokładny, moralny, kulturalny cel: ratować Żydów. Powiedzieć nie, nie zgodzić się z tą barbarzyńską likwidacją całego narodu. Ja sam osobiście mam doświadczenie, jakie znaczenie ma to ratowanie. Miałem szczęście, wielkie szczęście, że moją rodzinę mnie uratowały trzy polskie rodziny w Wrocławiu. Nigdy ich nie zapominam. Aż do końca mego życia. Nie ja i nie moje dzieci, bo piszę o nich, mówię o nich, przypominam ich i są cały czas w moim sercu. Więc wziąć w rachubę, że pod taką brutalną okupacją, w takim dzikim, nieludzkim, szatańskim, diabelskim świecie znaleźli się ludzie, odważni Polacy i Polki, tak jak na przykład pani Irena Sendlerowa, bohaterka świata, że mieli tą odwagę ratować innych ludzi.